Witajcie, kochane skarbeczki. Dzisiaj są moje urodziny, a więc jest to świetna okazja, żeby podzielić się z Wami moim nowym przepisem na przepyszny sernik kokosowo-malinowy. Jest on błędnie pyszny, puszysty, bez glutenu i bez cukru. A więc jeżeli jesteście ciekawi tego przepisu, zostańcie ze mną. Zanim jednak przejdziecie do oglądania, dajcie suba, łapkę w górę, zostawcie komentarz. Wasze wsparcie jest dla mnie zawsze dużą motywacją. Do malaksera wrzucam 200 g migdałów bez skórki, 100 g wiórków kokosa, a także 8 daktyli mediol. Wszystko dokładnie miksujemy i tutaj, jak widać, ważne, aby te kruche ciasto było takie właśnie fajnie klejące się, żeby po prostu ładnie nasz spód się skleił. Do lodówki do schłodzenia, a w międzyczasie do malaksera wlewam 800 ml mleczka kokosowego 85%, 400 g malin mrożonych albo świeżych, do tego 1,5 łyżeczki wanilii, a także 8 łyżek syropu klonowego. Wszystko dokładnie blendujemy w malakserze i voilà, tak prezentuje się nasza cudowna masa. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ jak widzicie, ona jest zbyt rzadka, więc będzie nam się po prostu zwyczajnie rozpadać. Bardzo ważnym składnikiem tutaj jest agar. Agar to po prostu wegański zastępnik żelatyny. Zatem wszystko wlewamy do garnuszka, czekamy, aż się nasza masa zagotuje i wrzucamy nasz cudowny agar. Dodajemy 10 g agaru, rytmicznie, energicznie, bardzo szybko mieszamy i czekamy, aż nasza masa delikatnie zgęstnieje. Gotujemy od 3 do 4 minut, aż masa nam delikatnie zgęstnieje i następnie odstawiamy do schłodzenia. Jeżeli delikatnie przestygnie nam już masa, możemy wstawić na godzinę do lodówki, żeby szybciej po prostu zgęstniała, albo po prostu na pół godziny do zamrażarki. Natomiast jeżeli wstawiacie do zamrażarki, bardzo ważne, pilnujcie, aby po prostu tego nie zamrozić. I tak właśnie wygląda nasza cudowna konsystencja, tak ma wyglądać po delikatnym schłodzeniu. Wylewamy na nasz spód i delikatnie wygładzamy łyżką. I taki sernik wstawiamy do lodówki na 4 godziny, żeby się schłodził. Po 4 godzinach, tutaj bardzo ważne, żeby delikatnie najpierw naokoło nożem obkroić sernik, żeby nie zniszczyć brzegów, i dopiero później otwieramy blaszkę.
I voilà, tak prezentuje się przecudnie pyszny, aksamitny sernik. Wygląda obłędnie, smakuje przepysznie. Ja jeszcze dekoruję świeżymi kwiatami, ponieważ kocham świeże kwiaty i uważam, że wygląda to obłędnie. Wy użyjcie takiej dekoracji, jaką Wy preferujecie. Stworzenie tego przepisu i nagranie tego filmu dało mi ogrom radości. Zatem dedykuję ten przepis Wam, kochani, i sobie <laughs> na nowy początek. Włożyłam w ten przepis i w tworzenie tego filmu bardzo dużo dobrej energii, dobrej intencji, zatem niechaj niesie się w świat, niechaj rozpływa się smak tego sernika cudownie w Waszych ustach i niechaj przynosi Wam szczęście. Jeżeli chcecie sprawić mi radość w dniu moich urodzin, to bardzo Was proszę o wsparcie mojej twórczości, subskrypcję kanału, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Was to naprawdę nic nie kosztuje, a dla mnie jest to ogromne wsparcie i ogromna motywacja do dalszego działania. Ja z tego miejsca serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję, że jesteście i wysyłam Wam dużo, dużo miłości i przede wszystkim smacznego, miłego wieczoru.